Witam wszystkich w kolejnym materiale. Słuchajcie, e, dzisiaj zrobimy sobie e, miód pitny. Zrobimy sobie mój ulubiony miód pitny. Jest to trójniak maliniak. Hmm. Pokażę Wam dzisiaj, jak ugryźć temat miodów pitnych. Udało mi się nabyć takie wiadereczko dwadzieścia pięć kilo. Troszeczkę sobie rozlałem w soki, troszeczkę sobie odłożyłem na inne nalewki. A tu mam naszykowane około dziesięć litrów. Słuchajcie, musicie pamiętać, że litr miodu to jest kilo czterysta, jakbyście chcieli około pi razy drzwi, bo tam różne miody się różnią wagowo. Ale musicie wiedzieć, że jak będziecie robić trójniaka i macie w przepisie jedna część miodu i dwie części wody, tak jak idzie na trójniaka, to znaczy, że macie litr miodu i dwa litry wody. W tym przypadku będziecie mieli trzy części i dlatego on się nazywa trójniak. Tak samo jest czwórniak, jest jedna część miodu, trzy części dolane wody razem, na przykład, na przykład z sokiem. W moim przypadku jest to świeży sok z malin. Ja sobie je wycisnąłem wczoraj. Pokażę Wam, gdzieś tam się powinno Wam pokazać właśnie przebitka z prasy, jak sobie odciskałem świeże maliny, żeby sobie naszykować sok. Ja będę robił trójniaka z dziesięciu litrów miodu, czyli muszę dodać dwadzieścia litrów płynów. W moim przypadku będzie to ta część dwadzieścia litrów płynów podzielona na cztery i piątka będzie soku, a piętnaście, jedna część soku, a trzy części wody, czyli piętnaście litrów wody i pięć litrów soku. Słuchajcie, ja sobie mam taki patent na przykład, żeby nie ważyć, nie mierzyć nie tego soku, tego miodu, bo wiadomo, że to jest gęste, trzeba to podgrzewać, trzeba to robić. Naszykowałem sobie już wodę tutaj o temperaturze czterdziestu stopni, równe piętnaście litrów. Równe mam pięć litrów soku i tu mam, kochani, na miarce zaznaczone, ile to jest w tym garku trzydzieści litrów. I jak już będę miał całe te dwadzieścia litrów, będę dodawał miodu do pojemności trzydziestu litrów. Wtedy będę pewny, że te proporcje są równe. Yy. Słuchajcie, jeżeli chodzi o miód, są dwa rodzaje. Można je sycić i nie sycić. Sycenie to jest podgrzewanie brzeczki, zagotowanie brzeczki i szumowanie jej z całych, yy, z całych tam, yy, z tej piany i z tych świństw. Ale ja miody owocowe, te sycone przeważnie robi się korzenne i inne, albo jak nie jesteście absolutnie pewni miodu. Jeżeli nie wiecie, skąd jest miód, jakiego pochodzenia, czy jest czysty, czy nie, to radzę sycić, sycić, bo słuchajcie, czas dojrzewania takiego trójniaka jest w granicach półtora do dwóch lat. Także ciężko by było coś sobie zrobić, chodzić koło tego dwa lata i spieprzyć to przez to, że nie wiedzieliście, jakiego pochodzenia jest miód. Ja miód mam z pewnego źródła, czyli nie robię, nie sycę go, Daję go od razu prosto do wody, robię brzeczkę i będę to szczepił drożdżami, dodawał yy, pożywki. Słuchajcie, naszykowałem sobie do tego taki fermentator. Yy, dlaczego taki? Yy, przy miodzie i przy drożdżach, które użyję, będzie dużo osadu, który trzeba od razu usuwać, znaczy od razu, co jakiś czas usuwać. A ten fermentator pozwala mi na zrobienie tego bez ściągania miodu. Czyli tu sobie dokręcam buteleczkę, jest konikalny i odkręcę sobie zaworek, spuszczę tyle, ile potrzeba z osadem i mam z głowy. Nie będę tego robił. Dobra, to tyle, to tyle, to tyle. Co będę używał oprócz drożdży, miodu i wody? Słuchajcie, pożywka. Tu mam fosforan dwuamonu. Tu mam Activit. Drożdże, jakie użyję, to są yy, Spirit Ferm yy, Bayanusy G dziewięć dziewięć pięć. Mam tu kwas cytrynowy i miernik pH. Słuchajcie, jeżeli chodzi o pH miodu, bardzo ważne jest pH miodu, yy, żeby przed dodaniem wszystkich yy, drożdży sobie zmierzyć pH. Yy, pH startowe jest tak trzy siedem, trzy osiem, jest tak idealne. Jeżeli będzie za wysoko, będę to korygował mm, kwaskiem cytrynowym. Najpierw muszę zmierzyć oczywiście, bo już sam sok z malin obniży nam kwasowość tego, tej brzeczki. Musicie sobie zmierzyć, bo na przykład też nie może być za niskie, mm, za niskie yy, pH, bo poniżej trzy i dwa ta fermentacja Wam może całkowicie ustać i będzie trzeba to kombinować, restartować. A miody pitne mają bardzo wysokie B L G i te, o te drożdże trzeba dbać. Dlatego tak na przykład będzie dodawana pożywka w trzech etapach. Słuchajcie, na początku, przy rozpoczęciu fermentacji dam sam Activit. Sam Activit. Dam Wam linki do tego, możecie sobie poczytać, jaka i co daje taka pożywka. Activit damy dwadzieścia cztery gramy na start. Po upływie, przepraszam, trzydzieści sześć gram na start i po upływie dwudziestu czterech do czterdziestu ośmiu godzin dam cztery i pół dafu. Po kolejna dawka pożywek będzie dopiero po tym, jeżeli jak spadnie B L G o osiem jednostek. I będę wtedy dawał kolejne dwanaście gram Activitu i osiemnaście gram dafu. A trzecia i ostatnia porcja będzie jak spadnie o kolejne cztery jednostki i wtedy będzie już Activitu mało, kurczę, nie pamiętam, też dwanaście gram, a dafu będzie dawka większa, dwadzieścia jeden gram. Słuchajcie, wszystko chodzi o to, że drożdże potrzebują być w dobrej kondycji. I jest taki fajny artykuł na stronie Alkohole Domowe, też Wam podlinkuję. Kolega In Blue, In Blue z nickiem In Blue, mega mózg właśnie od pożywek, od takich rzeczy. I napisał tam taki fajny yy, temat, o którym można sobie przeczytać. I dzięki niemu właśnie tak zacząłem stosować pożywki i te miody mi nigdy nie stwarzają problemu. Zawsze mm, przerabiają cały cukier czy tam yy, na alkohol. Także co? Słuchajcie, ja pakuję sobie sok do wody, uzupełniam yy, yy, miodem, sprawdzę, jaka temperaturka. Jeżeli będzie za wysoko, to, to po prostu poczekam, jak ostygnie, albo jakoś zestudzę. I widzimy się za chwilę. No i słuchajcie, jesteśmy. trzydzieści litrów brzeczki jest naszykowane. Dodałem troszeczkę tego miodu ze słoika, bo mi troszeczkę brakowało i nie szkodzi. Słuchajcie, tu już sobie naszykowałem, mm, rozpuściłem w wodzie tą naszą pożywkę, którą będę dodawał, Activit na początku, całe trzydzieści sześć gram. I teraz sobie sprawdzimy nasze pH, yy, czy jest akceptowalne, bo na pewno nam sok obniżył pH. Patrzymy, mierzy się. Niecałe trzy i sześć. Także jest gitara, nie musimy yy, dodawać żadnego kwasku. Sam sok malinowy ładnie nam obniżył yy, pH. trzy sześć, trzy siedem jest do zaakceptowania. Słuchajcie, teraz yy, wleję sobie rozpuszczoną wcześniej w wodzie pożywkę i też dokładnie yy, wymieszam. Słuchajcie, nie powiedziałem Wam nic o yy, przygotowaniu wszystkich tych yy, gadżetów. Wszystko jest wyparzone, wysterylizowane, wypsikane, yy, żeby to wszystko było sterylne. Yy, pilnujcie tego, bo szkoda by było sobie zepsuć coś, co będziecie chodzić wokoło tego półtora roku i yy, żeby Wam się yy, zepsuło. Także zamieszamy porządnie. Bardzo ważną, bardzo ważną rzeczą jest napowietrzenie tej brzeczki. Słuchajcie, ja tu mam pompkę akwarystyczną. Teraz sobie po prostu przeleję naszą brzeczkę do pojemnika fermentacyjnego i wezmę sobie na kilka godzin, może nawet nie na, na godzin, na godzinkę włączę napowietrzanie tej brzeczki i przez godzinę będzie się napowietrzać. Po tej godzinie dopiero dodam drożdże. Słuchajcie, postępuję zgodnie z instrukcją. Tyle drożdży, ile w instrukcji. Tu jest akurat na dwadzieścia pięć do pięćdziesięciu litrów, czyli sypę całą pakę. Nie będę się szczypał. Może nawet odejmę troszkę, zobaczę, jeszcze zastanowię się. I oczywiście je uwodnię wcześniej. Co znaczy uwodnię? Dodam troszkę tego miodu do stu mililitrów wody o temperaturze dwudziestu sześciu do dwudziestu ośmiu stopni. Wsypę nasze drożdże i zostawię na dwadzieścia minut. Słuchajcie, pokażę Wam się taka pianka. Wtedy będziecie pewni, że drożdże są aktywne, są zdrowe, w dobrej kondycji i wtedy będziemy dodawać je do naszej brzeczki. Także słuchajcie, ja sobie to wszystko teraz poprzelewam, ustawię wszystko tam tak jak ma być i będziemy dodawać drożdże. Jeszcze taki szybki update'cik. Słuchajcie, bo nie sprawdziliśmy sobie zawartości cukru w brzeczce. Zobaczymy, jak ona tutaj mm, oscyluje. Jest trzydzieści, niecałe pięć B L G. Także naprawdę będzie słodziutko. Także no, przelewamy i fermentujemy. No i zobaczcie sobie tutaj pojemniczek fermentacyjny stoi już w naszym docelowym miejscu. Będzie sobie tu ładnie stał. Temperaturę mam w pojemniku dwadzieścia sześć stopni. Oczywiście to się już napowietrzyło. Godzinka już minęła. Napowietrzało się przez godzinkę i teraz mm, mamy, zobaczcie, to już uwodnione drożdże. Widzicie, jaka się zrobiła piana? To znaczy, że drożdże się aktywowały i możemy je dodać do naszego, do naszej brzeczki. Słuchajcie, co bardzo ważne, żeby temperatura pomiędzy drożdżami a brzeczką, tak samo jak i rozrabiamy nasze pożywki, nie była, żeby różnica między nimi nie była większa niż pięć stopni. Także teraz możemy sobie po prostu wlać nasze drożdże, one sobie zaczną pracować i czekamy tylko na dalsze efekty. Wlewamy troszkę, zamieszam i wlewamy całość. Zamkniemy sobie teraz wszystko ładnie, yy, zakręcimy.
Zaraz sobie uzupełnię rurkę wodą. No i co? I będziemy sprawdzać co jakiś czas, jak nam spada B L G, żeby po spadku... Yy... Aha, jutro jeszcze dodam tego dafu, no ale to już Wam nie będę pokazywał, bo to wystarczy po prostu odpowiednią ilość dafu yy, rozpuścić w wodzie i dolać. I co? Czekamy, aż spadnie osiem B L G, żeby dodać kolejną porcję yy, pożywek.
No i słuchajcie, robimy szybki update'ik. Na pewno widać, zobaczcie, w środku yy, pływa nam spławiczek, miernik. Ja go sobie tam rzuciłem, żeby on tam był i yy, jako że przezroczysty, fajny fermentator, widzę, jak mi spada poziom B L G. Słuchajcie, no i nadeszła pora, bo już jest ponad osiem, osiem stopni B L G, już jest yy, obniżone poziom. Znaczy spadło po prostu. Drożdże przerobiły yy, cukier na alkohol. Słuchajcie, zobaczcie, ładnie wszystko nam pracuje, buzuje. Nawet z tej odległości słychać, yy, jak cały fermentator szumi. Także teraz tylko co? Oj, zostaje go nam odkręcić. Odkręcamy. Na razie to na bok. I słuchajcie, tak jak mówiłem w poprzednich filmach, dolewamy yy, nasze yy, kolejne dawki pożywek Activitu. To akurat był D A F i Activit. I co? No i zobaczcie. Wszystko musimy dokładnie sobie wymieszać. Wymieszamy. Zobaczcie, jakiego kopa dostało. Jakiego kopa dostało. Cyk. I zamykamy nasz pojemniczek rureczką. Teraz będzie zasuwać. Pięknie pracuje. Słuchajcie. I co? I znowu czekamy na yy, spadek kolejnych B L G. Tym razem czekamy na yy, spadek czterech B L G i damy już ostatnią końcową dawkę pożywek.
Ostatnia faza mm, dodawania pożywek. Yy, tym razem B L G spadło o troszeczkę więcej niż cztery jednostki. W tej chwili mamy już około dwudziestu B L G, czyli nawet yy, No nie ma, nie ma takiego dużego znaczenia. Także co? Otwieramy sobie nasz pojemniczek. Słuchajcie. Sprawdzimy przy okazji, jak to sobie pachnie. Mm. Pięknie pachnie malinkami. Słuchajcie, i co? Tu mam naszykowane mm, dwanaście gram Activitu i dwadzieścia jeden gram Dafu. I to jest ostatnia końcowa dawka już pożywek i więcej nic już do tego nie będziemy dawać. Ostrożnie wlewać, żeby mi tam magnes z mieszadła nie wleciał. Ok, i zamieszamy. No i mamy to. Słuchajcie. I teraz to się chyba z tym zobaczymy dopiero na, mm, na koniec już wszystkiego, także, ale chociaż zobaczę, może pokażę Wam, jak fajnie się e, spuszcza tym, e, tą buteleczką mm, osad z tego. Także czekamy, aż fermentacja ustanie i będziemy zlewali na cichą i wtedy Wam pokażę, jak sobie odbierać osad. Także do zobaczenia za jakieś kilka miesięcy.
No i zobaczcie, dlaczego ja tak bardzo lubię ten właśnie fermentator. Bo żeby spuścić osad, dokręcamy sobie tu buteleczkę. Zaraz Wam tu podświetlę, żeby było widać ten osad. Nie wiem, czy będzie. O, zobaczcie. On się zaczyna odtąd i jest w dół. I co my teraz zrobimy? Słuchajcie, nie musimy ani tego przelewać, ani zlewać. Słuchajcie, po prostu sobie odkręcamy i ten osad po prostu spuszczamy. Chciałem sobie to ładnie. Aha, nie odczepiłem góry, nie odpowietrzyłem. Moment. Ok. I jedziemy.
Delikatnie, żeby nam to wszystko tu zeszło. I jest cacy. Trochę nam się ruszyło, ale nie szkodzi. I teraz, słuchajcie, znowu czekamy, aż nam się tu reszta osadzi i znowu sobie yy, yy, spuścimy. A co z tym? Słuchajcie, to wlewamy do wąskiej, wysokiej butelki i też czekamy, aż się sklaruje. Witam wszystkich po ośmiu lub niecałych dziewięciu miesiącach od momentu, kiedy sobie zaczęliśmy robić naszego trójniaka maliniaka. Oczywiście okres dojrzewania jest planowany na dwa lata, także to będzie sobie dalej jeszcze stało dwa lata. Jednak ja już teraz postanowiłem z Wami podzielić się tym przepisem, bo może ktoś z Was ma swoje pasieki, może ktoś ma dostęp do dobrego miodku, wiadomo, za chwilę będzie już ciepło na dworze, pszczółki będą pracowały pełną parą, a jak sobie w tym roku zrobicie taki przepis, to on będzie dopiero gotowy na za dwa lata. Chociaż już powiem Wam, że mm, dla niecierpliwych jakąś tam lampkę po tych ośmiu, tam dziewięciu miesiącach można sobie spróbować, nic się nie stanie. Słuchajcie, mój miód startował z trzydziestu pięciu B L G, obecnie mam dziesięć B L G. Fermentacja yy, yy, przebiegała dosyć ładnie. Zobaczymy po tych dwóch latach, jakie będzie końcowe B L G, ale ja się tym yy, za bardzo nie przejmuję, bo nawet jeżeli yy, dużo więcej już nie spadnie, to ja nawet z tym nic nie będę robił, tak zostanie, będzie słodziutki, yy, będzie takim damskim miodem, że tak powiem. Yy. A słuchajcie, a dla Was mam mm, taką, można powiedzieć, pseudo degustację, bo ja nie piję alkoholu od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i nie sprawdzę smaku dla Was, mm, jak to smakuje, mogę to jedynie powąchać. Ale pokażę Wam, jak prezentuje się kolorek takiego miodu, yy, który mam zrobiony w dwa tysiące szesnastym roku z takiego właśnie, z tego właśnie przepisu, który Wam teraz prezentuję. Słuchajcie, zapach. Mm, zapach jest przeboski. To był miód robiony e, z miodów z terenów leśnych, z czego co pamiętam. E, tak, z terenów leśnych. I zobaczcie, jaki ma piękny mm, kolorek. Tak się, słuchajcie, mm, prezentuje pod światełko. Jest bajka. Słuchajcie, ja uważam miody pitne za najszlachetniejsze trunki, które w swojej karierze robiłem. A robiłem naprawdę dawniej tego dużo i robiłem, i robiłem różnego rodzaju likiery, nalewki, piwa swoje warzyłem, no i oczywiście miody, wina. I uważam, że miody pitne to jest naprawdę najbardziej szlachetny trunek, jaki można sobie zrobić w domu.
Także słuchajcie, myślę, nie będę już więcej gadał i przedłużał. Jeżeli jesteś dalej ze mną, oglądasz, bardzo Ci za to dziękuję. Jeżeli oglądasz, a nie subskrybujesz mojego kanału, zapraszam. Tam w lewym dolnym rogu masz guziczek, możesz subskrybować. Kliknij dzwoneczek, nie ominie Ci żaden materiał. A ja dziękuję i zapraszam na kolejne materiały. Cześć!